Siema, cześć i czołem, Crazy Spike z tej strony. Zagramy sobie w Rising Thunder today. <laughs> Jak ładnie z angielszczyzną zajechałem, nie? Weszła dzisiaj w fazę otwartej alfy. Jest ona free to play póki co, nie wiem, jak to będzie dalej wyglądać, ale najprawdopodobniej też będzie free to play, pewnie z jakimiś mikropłatnościami. No okej. <laughs> Zobaczymy, czy nie polamimy config. Dobra, na wsadzie. I tu mamy jakieś JKL. S1. O, dobra, atak, medium atak, heavy attack. Aha, to są specjale. Specjal pierwszy, drugi. Tak, medium, heavy. Dobra, rzut. Request full meter, dobra. No jedziemy. Play.
The strong must protect the weak.
Super. Change character. Co mamy do wyboru?
Yep.
No, dobra.
每一个起点，一个新的挑战。
Technika, szybkość, health, atak, defensywa. <laughs> Dobra. Change loadout. Co możemy tu zrobić? Kinetic Advance. Binary Flux. Dobra, póki co nie wiemy, co to jest, więc wolę tego nie ruszać. Fang Drake Match. Jest to typowe. A nie, super, jest trening. Ale chyba się podpiąłem już pod multa. Coś czuję, że zostanę zrejpiony. <laughs> Podobno ta gierka jest dosyć prosta w obsłudze. W sensie walki. Jest na tyle fajna, że jednak jest ona nastawiona pod PvP, a nie pod typowe takie singleplayerowanie. No ale zobaczymy, czy im to wyszło, bo w dzisiejszych czasach jest cholerny problem na PC-tach z kodem sieciowym.
你为何一再作恶多端？天人共鉴。
Dobra, to jest mój pierwszy mecz. Get ready! Start! Fight! Dobra, jestem tym gościem.
Cold drill! Dust breaker!
Wow, o! Specjal, specjal! Zrobimy ruch. Czuję, że jestem nieziemsko rejpiony. Chwyć go! Aha, ładnie. Jest bieg? Jest bieg.
Cold drill! Dust breaker!
交一个，
Okej, dobra, coś tam. Jest lepszy. Ohoho!
Dust breaker!
最后一绝。
Fajnie, że są cedeki zrobione na skille. Jest! <laughs> Haha, zwycięstwo!
You are empty.
You are empty. I beat you. Round 2, tak?
再试一次。
Bardzo ładnie. Chyba nie wiemy, czy są tutaj jakieś fajne kombosiki, ale chyba tego wnioskuję, że nie ma. Ale mam metra.
尽在掌握。
Spacja.
最后一拳。
Trochę go to zabolało. Rozumiem, że to się odnosi do tego metra do góry, a ten się odnosi do tego na dole, tak? Czy jak? Nie wiem, nie ogarniam tego.
Let's get to work.
Będzie boleć. Uhoho. Bardzo mnie to zabolało.
Cold drill! Dust breaker!
Ach. No niestety. Teraz nie wyszło.
Get up! Let's do that again.
Kinetic na maksa. No teraz niech się zrespie. Zostaniesz zniszczony.
Cold drill! Dust breaker!
Ajajaj. Trzeba, widzę, więcej tych specjali używać. Coś zrobiłem fajnego, nie wiem co.
Cold drill! Dust breaker!
Tyle, że nie widzę, jakie ten koleś ma cedeki.
Dust breaker!
再试一次。
No jest na spokojnie.
大风。
Jak ja robię ten blok? Nie wiem. Chyba...
Let's get to work.
Ach. Zgon. Zgon. Zostałem porobiony.
Come on! Get some!
Dobra, już trochę zaczynam ogarniać. Się zastanawiam, czy to nie jest przypadkiem bot, trening. Ale tak na to to wygląda. No dobra, jeszcze raz go spróbujemy ścignąć. Spróbujemy wejść na Risinga od razu, po tym meczu.
Breaker! Cold drill! Cold drill!
Fajnie, że wystarczy zrobić klawisz w tył, żeby w tym momencie zrobić bloka.
Breaker!
Bardzo mi się to podoba. No. No i nie wyszło. Szkoda.
Hit the bricks, chump.
Bardzo szkoda.
焦点，
Dustbreaker!
No fajnie, że masz Dustbreakera, ale że to zaczynam kurwiać, bo mnie spamisz tym samym cały czas.
尽在掌握。
Wstawaj.
Dustbreaker!
A, byłem szybszy, gnoj.
最后一拳，
Jeżeli jesteś botem, jesteś wkurwiającym botem.
Dustbreaker! Cold drill! Dustbreaker! Let's get to work.
A, zblokowałem!
焦点，一个，呀，焦点，No more。
Cold drill!
Aha, dobra, dwa przyciski zaraz. Wtedy robimy tego bloka, super. Dobra. Coś ogarnąłem z tej sytuacji.
Come on! Get some!
Tak, wiem, że przegrałem. Crazy Spike, Edge. Nie, czyli walczyłem faktycznie z kolesiem. No wiem, że przegrałem, sorry.
今天 和平必须等待。
Jeszcze raz spróbujmy. Jakiś exp nam jeszcze wbija, super. Tu mamy Crazy Spike, nasz nick Carbon Tier, czyli jednak liga, o, statystyki. A, dobra. Level 1, level 1. No ten pierwszy loading był, jak widać, taki cholernie długi. Teraz już jest coraz lepiej. Jednak nie. <laughs> Okej. No dobra, to jest alfa, więc nie mamy co płakać pod tym względem. Powinno być ok w przyszłości. On jest na silniku Unreala.
你为何一再作恶多端？
Dobra, ja wiem, byłby pad, byłoby lepiej, no ale nie ma pada.
天 人共鉴。
Fight. Już koleś ma jakiś ubiór. No, ty menel.
再试。
Teraz moja kolej. No, jak ja się zaraz szturchnę.
焦点一个，呀，最后一拳。
Dawaj, no ja... No nie. Dobra, koleś gra już widać trochę bardziej inteligentnie ode mnie.
焦点一个，
No nie, no już to był jakiś suchar. Pół HP mu nawet nie zjechałem.
Get the drinks ready.
No dobra, jeszcze raz spróbujemy. Dobra, masz ty. No. Skur...
焦点，两个。
No koleś mi wszystko blokuje i jedzie tylko na chwycie, no przecież to jest jakieś...
Denied.
No tak, denied jeszcze.
焦点尽在掌握。
No, blokuj to skurwysynie. No i zblokował.
Prepare to be crushed.
<laughs> Nie no, sorry, no to mi się bardzo nie podoba. Koleś cały czas jedzie na bloku, tylko na chwytaniu, a to, że ja go leję, ładuje mu się pasek i tylko z tego mnie ciśnie, no.
Μια νίκη για χάρη του λαού.
Czy to był jakiś jeden wielki suchar, nic więcej. Tak, ja chcę jeszcze raz z tobą walczyć. No chodź. Ja też tak potrafię. No chodź. Super, przytrzymał, przez co mnie przyciągnął. Dobrze wiedzieć, że jest taka opcja. No, znowu zróbmy to samo. Ja też potrafię.
Surprise！
I już też jestem taki cwany jak ty.
焦点，
No, ja próbuję zrobić chwyt i go dosłownie spamuję teraz, wy tego nie widzicie, ale był totalny spam na chwyt. Nie mogłem. Nie mogłem.
Ετοιμάστε τα ποτά.
Zaczynam się wkurzać. Koleś ma już na maksa ulta, więc teraz zostanę.
Surprise！
No chodź, cwaniaku, chodź, chodź. Ja też tak potrafię jak ty. No. Cwany jesteś? Ja też jestem cwany.
Right there. Denied.
No, jakieś denied. Koleś wie idealnie, co robi. No. I to by było na tyle z tej walki. No przecież to jest jakieś nieporozumienie, no przepraszam.
This victory is for the people.
Idź i się wal na ten swój obrzydliwą gębę, tak?
我接受这个挑战。
Dobra, spróbujmy zmienić postać, bo jednak to nam trochę nie leży.
Hola, amigos!
Hola amigos! Hello amigos! Zobaczymy ta pani co potrafi. Ten meczyk sobie jeszcze zagramy i po nim będziemy chyba kończyć. No, rozumiem, o co chodzi z tą budową, że pod tymi lepszymi skillami możemy je zmieniać na custom buildzie. Okej, no nie jest to złe. Jest to fajny pomysł. I faktycznie jest prosto, ale no powiem szczerze, że trochę im brakuje dla przykładu lewo dół i górna ręka, prawo dół, dolna noga dla przykładu, tego typu sprawy. Trochę jednak czuję, że jest brak. Waiting for opponent. No dobra, tego jeszcze nie miałem.
I will be the last one standing. Vamos!
Vamos!
Let's get this over with.
Walka cyborgów.
Cold drill! Crush freeze!
Fajne podbicie ma, to mi się podoba. Będzie dobre na blok.
Estrella! Crush freeze! Cold drill!
No blokuj, blokuj.
Dust breaker!
Chwytaj. Chwyć mi go!
Cold drill! Crush freeze!
O, super.
Yeah!
Ja też potrafię spamować na przyciski w byle jakim kurwa kierunku, żeby mieć taką nadzieję.
Cold drill! Dust breaker! Crush freeze! Estrella!
Aha, czym dłużej przytrzymamy, tym lepszy bajer wychodzi, tak?
Crush freeze!
Jest! Pierwszy mecz naszą fajną dupcią zagrany, wygrany. Super!
Booyah!
Buja! No chodź, cwaniaku. Blok dolny.
Where are you going?
Fajnie.
Supernova!
O! Dobra, tak się wykorzystuje ulty.
Cold drill! Estrella!
Dobra, dobrze wiedzieć. Uhuhu, to było fajne. Muszę pamiętać, że to jest super wejście.
Cold drill!
No dalej! Jedź mi z tym.
Let's get to work.
Aj! Nie przerwało go.
Finish!
Szkoda, szkoda.
Cold drill! Crush freeze!
Ach, Holender, schrzaniłem to. Muszę się nauczyć dobrze wykorzystywać tego kinetika do defensa jednak, bo nie do końca mi to wychodzi, jak widzieliście.
Hit the bricks, chump. Crush freeze! Cold drill! Estrella!
Bloki, bloki.
Cold drill! Cold drill!
No. No, zrób mi w końcu defensę.
Cold drill!
Tak jest.
Dust breaker! Crush freeze!
Tak jest, teraz w końcu dobrze kinetika wykorzystali.
Sonríe! Supernova! Let's get to work.
Ach, za szybko puściłem.
Finish!
Ach, znowu luz. Dobra, spróbuję jeszcze z kolesiem jedną rundkę zagrać.
Come on!
Może się coś uda.
Get some!
<laughs> Wiem, że lamię. Wiem, że lamię. Od KL, U I O. Dobra. Spróbujmy to teraz jakoś rozegrać trochę lepiej. No, kolego.
Get ready.
Coś się dzieje. Dobra, jest. Dobra, chodź jeszcze raz, cwaniaku. Tu jest bucik. Na spokojnie teraz.
Crush Breeze!
Ach!
Dust Breaker!
No blokuj!
Dust Breaker!
Wiesz, że najlepiej robić bloka z dołem od razu, bo wtedy się wychodzi, tak?
Crush Breeze!
Na spokojnie, na spokojnie to teraz.
Cold Drill! Dust Breaker!
No, kurwa, przecież robię bloka, no. Sorry za to przekleństwo, ale ja już naprawdę zaczynam się wkurzać. No. Kurwa. Jestem na dole, robię bloka i tak on przechodzi, no.
Get up! Let's do that again.
Nie do końca to ogarniam, ale okej. Dobra, teraz spróbuję to inaczej zrobić. A, jakieś fajne combo nam wyszło. Teraz będę robił to samo co kolej, czyli po prostu spam z nadzieją, że coś wejdzie. Zobaczymy, czy to się tutaj zda. Jak widzicie, póki co się zdaje. Dobra. Odskok. Ajajaj, znowu odskok. I od razu na to działko.
Let's get to work.
<laughs> To musiało boleć, sukin. Sami sobie jeszcze dopowiedzcie.
In your face!
Amazing! Fight.
Cold Drill!
Dobra, i znowu kościemy kolesiem.
Cold Drill! Dust Breaker!
Taki chuj, teraz jednak nie dam. Haha, super. I działko, działko na to. Zajebiście.
Cold Drill!
Ha, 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 ha. Perfect round, można by rzec. Super!
Gracias, chicos. Este duelo fue para ustedes.
Mogłabyś po japońsku gadać, bym się bardziej cieszył. 1-1, dobra, czyli rozumiem, że któryś z nas musi być totalna przewaga, tak? No dobra. Super. Taki. Tak jest, jedziesz z nim. Spega. Chodź tu. No, zaczynam trochę ogarniać sytuację. Nie jest to jeszcze tak, jakbym chciał. Tak, ale widzę połączenie tych... Oj, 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 trzeba uważać. Nie, nie, nie!
No, no. Cold Drill!
Haha!
¡Ja! ¿Cómo te quedó el ojo?
Umarło ci się. Jeszcze raz. I od razu skok do góry, tak jest. I działko.
¡Estrella!
Aj, dobra, działko muszę mieć spowolnienie. Muszę uważać, bo kolega może odpalić ulta.
¡Crush Breeze!
Aj, dobra. Crash Wings! Ajaj, na CDK miałem.
¡Crush Breeze!
Jak na zło. Teraz go na spokojnie weźmiemy sobie. Teraz będzie ult. Jak to dobrze rozegra. Jest. Uhuhuhu. Dobra. Łączenie super ruchów. I sami widzieliście, co się dzieje. Teraz dopiero ogarnąłem.
Gracias, chicos. Este duelo fue para ustedes.
My Mexican! No. Match XP, win bonus. Super. Match XP, win bonus. No jestem troszeczkę lepszy tu w przypadku kolesia, ale wyszło super. Zrobiłem jeden punkt. Jestem w Carbon Tier 1, 2, 3. Dobra, ale co teraz mi dają punkty?
Ready to kick some butt?
Diabli wiedzą, co dają punkty. Do tego dojdziemy pewnie w następnym epizodku. Dobra, wielkie dzięki za oglądanie i do następnego razu. Mam nadzieję, że się fajnie bawiliście, bo <laughs> ja naprawdę się fajnie bawiłem, na pewno do niego wrócę. Na razie, cześć.